Witajcie! Dzisiaj będzie mały update dotyczący głośników Hykker Craft, które były recenzowane u mnie całkiem niedawno i już Wam mówię, czego dotyczy ta sprawa. No cóż, w recenzji marudziłem na słaby moduł Bluetooth, czyli jak się oddaliśmy powyżej 4 metrów, 5, strasznie rwało i to, że radio było bardzo kapryśne, ciężko było złapać falę i ją utrzymać, żeby radio nie trzeszczało. Dlatego poprosiłem o przysłanie drugiego głośnika do sprawdzenia, porównałem te głośniki. No i pierwsze takie moje obserwacje, że w drugim to radio działa bez problemu, ale po dłuższych zabawach niestety okazało się, że na przykład 884 FM na jednym gra pięknie, na drugim trzeszczy, a radio SK na drugim gra pięknie, a na tym pierwszym trzeszczy. Tak więc o co tutaj właściwie chodzi? Nie do końca wiadomo. Za chwilkę Wam pokażę próbkę. Dokładną recenzję tych głośników macie w linku w opisie filmu, jakby co. Nie będę tutaj się już powtarzał, pokazywał Wam całego głośnika od początku do końca, bo to wszystko już było. Zobaczcie sobie próbkę, którą nagrałem na ogrodzie.
Move to the base, that ass need a seat. You consider me, that's my own girl. Yeah, she an antibody. Yeah, you a art piece. You like salsa? Yeah, I'm saucy.
Muzyka, bo gramy pięknie i dla tych, co na urlopie, i dla tych, co w pracy. No i będzie też kolejna odsłona wakacji z gwiazdami, w której można wygrać bilety ulubionego artysty.
No to się będzie działo. Kuba, dzięki serdecznie. Wojtek Babiarczyk, przyjemnego poniedziałkowego popołudnia Wam życzę.
Więc wygląda na to, że jak traficie, tak będziecie mieli. Jeśli traficie na egzemplarz, kupicie na przykład w Biedronce to radyjko sobie i będzie problem z wyszukiwaniem stacji, tym bardziej na zewnątrz, już nie mówię, że w domu. Na zewnątrz powinny te fale być bardzo dobrze łapane. Większość głośników, jakie testuję z radiami wbudowanymi, nie miało żadnych problemów. Chociażby głośniki Mediatecha czy Rebeltecha, wszystko grało pięknie. Niektóre nawet i we wnętrzu, i w piwnicy potrafiły zagrać, a Hykker jest bardzo kapryśny, więc jeśli traficie taką wadliwą sztukę, po prostu wymieńcie ją sobie w Biedronce lub oddajcie, ale też jest szansa, że traficie dobry egzemplarz, no to już zostawiam tutaj decyzję Wam, czy zdecydujecie się na Hykker Craft. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!